Ty, a ja nie mam kupionych Austro-Węgrów.
A ja mam.
Panie, ile dasz tych krów nasadził?
LOL, co się stało?
<laughs> Co jest?
Co to jest?
<laughs> Co jest?
Eee, może niepotrzebnie zaznaczałem <laughs> wszystkie ustawienia.
Co jest? <laughs> Szlagi teraz sobie.
A żeś zrobił.
<laughs> Dawajcie wszystkie. Ty, to dobrze, że bo teraz będziecie mogli sprawdzić te.
I drzewa nie mam? Ojoj.
O, bo nie masz surowców.
Dobra, idę zabić mamuta.
Nie, czekaj, jeszcze raz, bo to, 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 to nie ma... A chociaż chwila. Get surowce. No, teraz mam surowce.
Teraz będziesz mógł tymi, y, wiesz, gazowymi gównami tymi, no, zabić wszystkie te. Zobaczysz, jak to zabija, chłopie.
No, w sumie będzie dobre do stosowania. Eee, nie patrzyłem, w czym one są, ale chyba w jednej i w drugiej, nie?
Europa. Austria i, i Węgry, no to w Europie są.
He, bo mi te zwierzęta zabiły ciężko zbrojnego.
Co? A, bo tu jest więcej mam.
Co jest?
<laughs>
<laughs>
Okej, dobra. Jak coś ja to nagrywam, będzie na YouTubie.
O kur...
Eee, dobra, sobie kliknę tutaj. A weź spróbuj przez dodawanie jednostek, czy możesz Austro-Węgry, jak nie masz kupionych.
Ciekawe. To ja? Gdzie sprawdzić to?
Nie no, Wódz może.
No, wódz.
Ale śmieszna flaga. Dobra, I R K pierwsza i teraz tak. Czy oni będą mieli coś ciekawego, czy nie? Woda tu jest. O kurde, ile kokosów. <laughs> Będzie ciekawe.
Ale testowanie będzie.
Dobra, zobaczmy domki.
Co to za muzyka?
Domki są ciekawe.
Ty już jesteś w I R C?
O.
<laughs> A ja w kamieniu.
A wiesz, że masz na górze chyba Get Resources? Ale ratusz mają fajny, trzeba przyznać.
Dawaj dookoła.
Ty, bo ja mam na górze Get Resources, a ty mi nie powiedziałeś o tym.
<laughs> Ale dobra, dla mnie ważne pytanie. Ile daje jeden domek populacji? sześćdziesiąt dwa. E? A, dobra, bo mam full limit, nie zauważę tego.
No, no nie możesz sprawdzić. No.
Dobra, yy, zaczynamy tak. Fabryki, koszary.
Uniwerek raczej standard będzie. W koszarach w pierwszej R C nic nie ma. Kopalnia ta sama, wszystko raczej standardowo. O, dwie pierwsze jednostki. Tydym.
Ty, jak bez, bez żadnych researchy, no to fajnie, no bo będzie dobre do rushów.
Bierze jakich researchy?
Jakie to jest wolne, a to jest szybkie. Ile to bije? dwadzieścia razy sześć, trzydzieści pancerza. Nawet dobre, ty.
To jest taki Armored Car, tylko że lepszy.
Tak samo?
Dobra, niech strzeli to. Nie, to nie strzela.
A to nie jest...
Aha, to musi się rozstawić. Dobra, rozstawia się. I nie strzela. Co jest?
A jaki to ma zasięg? No musisz... No nie.
Aha, bo to ma minimalny zasięg ten, dobra.
Taka wieżyczka artyleryjska V dwa.
No bo ona ma zasięg trzy, od sześćset, no to dużo i jeszcze jest mobilna. Ale zajmuje populację, więc tak chociaż dwieście osiemdziesiąt obrażeń to ładne. A jak ją wezmę, to ona tutaj... Aha, tylko się przemieszcza, jest dość wolna. Można to jeszcze zupgrade'ować?
W drugiej I R C pewnie można zupgrade'ować.
Zobaczmy, czy celność mi się prawie jest dziewiętnaście procent ten. Ta, celność działa i to dość mocno.
Ile zwiększyło?
E, było dziewiętnaście, jest trzynaście. A, kichło mi się, czyli te upgrade'y działają.
Drugi.
Co mnie interere?
Jeszcze lotnisko.
Jest tyle dzikich zwierząt. Dobra, strzelę sobie tutaj.
A masz coś w tym? A masz te, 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 te gazowe? Nie masz chyba w pierwszej I R C.
Ale to nie jest celne. Dalej, mimo wszystko. Dobra, y, tutaj nic nie ma. No to w pierwszej R C są tylko te pojazdy, tak poza tym standard. Przynajmniej ja nie widzę, co jeszcze mógłbym zrobić.
Ty, a można budować te battleshipy? Pancerniki? Musisz chyba postawić ten.
Co?
Czekaj, co jest potrzebne do
No, arsenał mam. Forty mam, no mogę ci jeszcze magazyn postawić.
arsenału? Chyba nie ma pancerników.
No na to wygląda, że nie ma. No ale i tak kutry są lepsze, nie?
Mm.
Zależy, czy masz zabić bazę, czy nie.
Polska kontra Węgry będzie.
<laughs> Nie, ja go zwierzętami zabiję.
Ja właśnie widzę.
A, bo moja wieżyczka automatycznie sobie strzelała.
Ty, może te tankietki versus te kasaby. Bo ta, kasaby A T jest ta druga wersja w I R dwa. To pewnie jak działa jak tankietka, że masz i ulepszasz.
A, ja nie zobaczyłem, czy ten, czy w pierwszej jerce nie ma tego Gasmotola.
Nie, nie było, nie było chyba.
Ale ja później ulepszyłem i nie patrzyłem. Ale dobra, zobaczmy, jak to bije.
A.
Weź mnie nie atakuj tam. Albo chwila, na górze se strzelę. Gdzieś, gdzie te zwierzęta nie uciekają. A to ma niezły zasięg, prawie trzysta.
Pokaż to.
Na instant zabiło?
Ale dźwięk.
Dobra, ważne pytanie.
To weź na mamuta, na mamuta daj.
Ważne pytanie.
A nie, nie możesz już, bo wszystkie zginęły.
Nie, no, aha, tam są, po prawej stronie od waszej bazy.
Aha, moich też bije. Ale to tak, kurczę... Ciężko powiedzieć po ile. Bo zero... A life pięć? Co bije po piątkę?
Nie, musi na mamuta może daj.
No to daje na amuta.
Szybko to leci. Tylko na jak długo?
Ale nie zabiło nie wiadomo ile.
Yy, słuchaj, to zadaje dwieście dwadzieścia pięć damage'u tankietką.
A w drugiej jerce mają pancerniki.
Hmm. O, jest ta druga wersja.
Uuu.
O, co to takie fajne?
Ale oprócz zwiększenia pancerza to się za bardzo nie różni.
No i nie możesz tego... Właśnie, ej, sprawdź, czy jak to ulepszysz do tego y, opancerzonego, czy to nadal bierze popa.
Chwila, a czy...
No bo zauważ, że teraz nie możesz tego odmienić w tamto, co było wcześniej.
Nef, Asul, czekaj, zrobię to, zrobię to. No trochę tych, tych rzeczy jest nowych.
Mhm.
Cerne to jest. Ile to ma H P? Jak najedziesz myszką, to tam by powinno pokazać na H P.
No patrz, nie pozwoli im potestować.
Już nie sp-
No wziąłeś go do testów, a on ten.
A on tylko po, on tylko po wina, nie?
Dobra, już.
<laughs>
Wychodzę.
A, tu jest ten niszczyciel cały. Byłem ciekawy, czy czołg ten.
Ale czy działa ten? To gazowe coś działa na opancerzone jednostki.
Oczywiście, że nie.
No, ale jakby działało, to by było śmieszne.
Chwilę, miał być Nimrod i miało być to. I jeszcze to sobie zobaczymy. Aha, bo jedno to jest takie, to jest chyba przeciwlotnicze, jak dobrze kojarzę.
Przeciwlotnicze i przeciw zwykłe.
Aha, tu jest. Ile to ma? pięćdziesiąt pancerza. Ile ma tankietka pancerza? trzydzieści pięć, bije po sześćdziesiąt pięć.
Mm, trzydzieści dwa i siedem.
Czyli z tym już będzie miał problem.
cztery sekundy, co cztery sekundy.
No bo ja słyszę jakieś psss, takie psss.
A to gaz akurat, nie? Swoich tych separatystów.
Ej, ale to, ale to nerfa dostanie.
Brzmi jak Creeper z Minecrafta.
<laughs> Brzmi jak Creeper z Minecrafta. Zobaczymy, ile to zniszczysz te dwa czołgi, tak z ciekawości.
Powiem ci, że ten Nimrod dostanie takiego nerfa.
A to... Kurczę... To on jest za wolny, wiesz?
Jaki Nimrod?
Bo on jest niby silny, ale pięćdziesiąt pięć to jest wolne.
To jest Nimrod.
pięćdziesiąt pięć, no ale wciąż nie.
<laughs> A, powinien... Dobra, po piętnaście, czyli wchodzi. Ładnie. Okej, osiemdziesiąt. Ulepszam. osiemdziesiąt. Ulepszam. O, dobre! Jak buduję tą opancerzoną wieżyczkę, to populacji nie ma.
No, ty. No to jak myślałem.
Którą? Tą zwykłą taką?
No?
A ile ich możesz mieć?
Nieskończone.
Znaczy, chwila. Bo widzę, że teraz mi się zrobiła osiemdziesiąt cztery. Nie, czy ona coś zajmuje populację, ale chyba mniej.
osiemdziesiąt cztery.
osiemdziesiąt, a teraz robię i mam osiemdziesiąt populacji, będę miał zaraz. Tak, czyli to w sumie zajmuje osiem, a jak zrob-, ulepszysz, to później tylko cztery. Ale jak ulepszysz to pancerne, to potem nie mogę z powrotem.
No to czyli to jest tylko jak potrzeba.
Ten niszczyciel też jest słaby. Dobra, jeszcze jedna rzecz test-, testujemy.
Ulepszenie.
Jaki słaby, jak mi tankietkę na hita zabił.
No bo on bije po dwieście pięćdziesiąt, ale patrz, on tankietki już są ten. E, e, bo ja coś jeszcze testuję. No kurde, niszczy mi jednostki. Nie powiedziałem, że można atakować.
To też lepiej.
Time był.
Zinry.
O, i to jest ulepszony niszczyciel. O, teraz on będzie strzelał cały czas. Teraz jeżeli ulepszysz, zrobisz to ulepszenie w drugiej R C, to tak trochę dziwne, że w drugiej R C to masz to ulepszenie. A czy się coś zmieniło? Obrażenia, obrażenia? Nie, nie.
A wcześniej jak strzela?
Proszę?
A wcześniej jak strzela?
On miał y, bardzo mały, znaczy bardzo duże takie pole, gdzie nie mógł strzelać, nie? Że podjechałeś blisko, to nie mógł strzelać, a teraz on ma naprawdę minimalne to pole. Ale tak w sumie to jest ich ciężki, tak w sumie nie mają za bardzo nic jeszcze innego poza tym.
To tylko testować przeciwko Polsce. Może na...
Dobra, zobaczmy ten. No nie przepychaj górą, ja na zwierzęta testuję.
<laughs>
A, czek a ciekawe, czy tankietki coś to zrobi.
No to myślałem, że chcesz postrzelać. Au!
Nie.
E, nie robi. Pomyśleli o tym.
W sumie fajne, ale wydaje mi się, że te działa no są dobre, bo mają duży zasięg. sześćset, tak? Co dwanaście sekund, ale poza tym, no to ja nie będę ich robił, bo zajmują za dużo popul- populacji. Gazowniki niby, f- niby ciekawa zabawka, ale nie wiem, jak oni by się sprawdzili na...
Które? Gazowniki fajne, jak wejdziesz komuś na ekonomię.
No mi się ciekawi, jak one się sprawdzą na przykład na budynki, albo na...
Dobre są jak ktoś spa... jak ktoś spami żołnierzy, na przykład w Rosji, to, tak, to, to by to skontrowało. Mi się wydaje przynajmniej.
No właśnie mnie się zastanawia, co będzie lepsze, japońskie czy na przykład te.
Tym na przykład budynków nie możesz niszczyć, nie?
I nie wiem, czemu mam ścinki.
No i patrz teraz. <laughs> Migracja zwierząt.
Już wiesz, czemu masz ścinki.
Ale nikt mi nie powie, że brakuje tu mięsa.
<laughs> Bo mi zwierzęta zabijają tankietki.
<laughs>
No tankietki są słabe, na flamethrowery niszczą. No co, dałem, żeby atakowali, oni stoją. No i bus wszystko popsuł. Po co tyle zwierząt dałeś? Mogłem mu to nie mówić o tych resurs e, resursach.
Co się dzieje? <laughs> Czyli nie musisz mieć Imperiala, żeby z tobą zagrać w sandboxie. Mówi, że nie ma Węgier.
Ale Buc nie mógł Węgier wziąć, nie? Czyli musisz mieć, musisz mieć, żeby kupić. A Buc ma, miał kupiony sandbox.
No, no. A co coś takiego jest? O kur...
No i jakoś ci żołnierze sobie przechodzą przez to. No nie wiem, czy ten gaz tak w sumie ładnie to wygląda w kupie. Ale nie jest jakiś zabójczy.
Pewnie chodzi o to, że raz strzelisz i to bardzo długo się utrzymuje.
Eee, chwila, bo coś odkryłem. Jak jest ten samochodzik, to mogą można ulepszyć? I w sumie jest kołówka. Ile prędkość sześćdziesiąt pięć. Mniej pancerza?
Coś za coś.
To jest... Nie, to jest... To jest Nimot, to jest e, Kasaba, to jest zwykła Kasaba.
Już można cię zabijać?
Zwykła Kasaba ma trzydzieści, to ma trzydzieści, czyli pancerza jest tyle samo. Oczywiście to może się zmienić, bo oni do... Ale wyglądem jest ciemniejszy, bije co dwa i pół, a bije co dwa i pół po dwadzieścia razy sześć, dwadzieścia razy sześć. Nie wiem, co to jest sto razy sześć.
Może przeciwlotniczy?
Kuro, a w którym pojeździe?
Eee, w tym Kasaba nad moim ratuszem masz takie ee, kołówki.
Opa, bo to ma dwa działa.
A to ma jedno.
Jed... No.
Ale nie wiem, czy ma, one target, a area bije tym sto razy sześć.
A co to jest to sto razy sześć?
Ale na którym to masz?
Bo potrzebuje jedną, jednego T K S-a nad wodę.
Bo ja na twoim widzę tylko sto. Ja nie mam tego sto razy sześć. Na którym to jest pojeździe?
Ten, co jedzie, jedzie teraz, będzie koło wody zaraz jechał.
Okej.
Co cztery sekundy możesz strzelić ten.
Bo on strzela sześć pocisków po sto. Patrz.
No, czyli sto razy sześć, no ale... Czy on normalnie? I ma taki sam... Za... Nie, mniejszy zasięg. Czyli on może strzelać piechotę i ty, ty, to, to jest dobre.
Weź spróbuj ten budynek zniszczyć fabrykę. Ja pierdzielę, co jest?
<laughs> No, to jest coś O P.
E, zrąbane to jest. sto razy sześć? A strzel w tą tankietkę, co ma full H P.
Która to jest?
Ja pierdzielę. Ej, to jest za mocne, przecież jak tego zrobisz kilka, to to jest O P. Zabieraj to.
A ile zajmuje jedna tankietka?
cztery. A ta ulepszona siedem.
A to pięć.
A ta ulepszona siedem.
Czekaj, mamy pięć, trzydzieści. Ulepszamy. A, ulepszone sześć.
Irytujesz tymi niszczycielami.
Czyli opłaca się tylko to, nawet bardziej niż niszczyciele, bo niszczyciel w sumie ile zajmuje? To zajmuje cztery. Ten Nimort, a to jest chyba przeciwlotniczy, mi się wydaje. Masz jakiś samolot? Weź zrób jakiś samolot i wyślij na moją bazę.
Moment, bo mi zarżnęli większość robotników.
Nie no, to, te działa, to jestem z nich zadowolony, bardzo fajnie biją. Ta Emma cała. A, nie sprawdziłem, czekaj. On jeden kosztuje trzysta, osiemset pięćdziesiąt. Czyli nie jest tani. Ale upgrade sto i sto, no to to upgrade to prawie nic nie kosztuje. Wydaje mi się, że no na razie jeszcze teraz jest, ale chyba go zmienią.
Pewno zmienię.
Ten sto razy sześć to na pewno zmieniam, przecież to jest broken.
Będę musiał nagrać jeszcze jeden materiał o Austro-Węgrach.
Ej, bo mam ten yy, bombowca, gdzie lecieć.
Nad moją bazę. Ta, to jest przeciwlotniczy. I on strzela tak raz po sto.
No ale co to jest to sto razy sześć? Co to ma być? Nie zgadzam się.
Ale ładuje co cztery sekundy, no to...
Mało.
No ale tankietka ładuje to cztery.
Tak jak T K S.
Zobacz.
Jest niewiele woln-, wolniejszy.
No to jest broken, to to trzeba wywalić.
To jest cztery razy lepsze.
<laughs> Cztery razy lepsze.
cztery? To jest chyba z osiem razy lepsze. Przecież tankietka ma sześćdziesiąt pięć damage'a i tak jest za mocno.
No, a no, sześćdziesiąt pięć, no to tak pięć razy.
No ona ma jeszcze mały, mały zasięg, jak dobrze kojarzę.
<laughs> Albo sześć.
Czekaj, ja mam sto dwadzieścia, a te mają
No i tankietki przecież jeszcze ulepszasz długo czasu.
sto pięćdziesiąt, no, czyli mają większy zasięg.
To będzie jak z tankietkami, kurde. Pewnie też będą cztery razy pięćdziesiąt pewnie będzie na końcu damage. Chociaż to i tak by było dużo. Albo zmienią po prostu raz na sto, albo.
A te niszczyciele też są jakieś po, powalone.
No.
Przecież one spod koszar mają zasięg tutaj na front.
Jaki mają zasięg? czterysta?
No.
E, one mają zasięg kurwa jak Berta. Większy nawet.
No.
Berta ma trzysta dwadzieścia, a to ma czterysta.
czterysta.
No zarąbiście. A ile one zajmują popa? sześć. No to faktycznie. Jakby to zajmowało dziesięć, to spoko.
osiem.
Jak osiem, jak ja widzę już.
Bo group size sześć to jest, że ono jest gruba na sześć, nie?
Zajmowane miejsce sześć.
No nie, no bo jak kliknę na koszary, to mi pokazuje osiem. I żeby było, mam...
A kliknij na jednostkę.
Kurczę, ciężko mi powiedzieć, bo co chwilę mi coś umiera. Ale to, no tak, zrobiłem i osiem mi zajmuje. Akurat jak teraz patrzyłem. Więc to, to, to jest dobre. Dobre są na pewno te przeciwlotnicze, bo one i biją e, na lądzie, i biją w powietrze. To jestem z nich zadowolony.
To jest atak na sto to jest tylko na ten powietrze, nie?
Ale nie, przeciwlotnicze to jest co innego.
No coś czuję, coś czuję, że jak wejdą Węgry, to trzeba kupić Węgry i grać Węgrami.
No, ja postaram się zdobyć kody. Mm, tak, bo siedemdziesiąt bije, plus jeszcze sto w powietrze, czyli to jest zarąbiste. No, ta jednostka jest broken, no. Nie mówiąc o tym, że ma tą artylerię jeszcze, co bije, co bije po dwieście osiemdziesiąt i ma sześćset zasięgu.
Może strzelać i jeździć, nie?
Przecież to będzie teraz takie...
To jest teraz takie broken, mówię. Każdy będzie szedł w Węgry. Jak oni to wypuszczą.
Ale tylko do drugiej, w drugiej jerce, więc jak ktoś nie potrafi grać, wiesz, do drugiej, no to... Ułani!
Ułani, ułani, lekko są posrani. Taka piosenka. Wytnij to potem. <laughs> Na poziomie tak, kurwa, jak się wycina.
Ale kosztami w sumie to niszczyciele są chyba droższe niż Berty.
Ja bo wydaje...
Czy jak się nazywa ta, ta to jest Kasaba? A ta? A T?
Tak, Kasaba, Kasaba.
To A T? Tak.
A to jest Nimrod, a tamto to było Kasaba. A druga to jest Kasaba ta. No jak ci się, jak ci się gaz podoba?
I dodali ptaki.
Nie, ptaki zawsze były. Jak ci się gaz podoba na ułanach?
Ale że mogłeś zaznaczyć ptaki?
Yy, nie, i dalej nie mogę.
Ktoś wys... Ale ktoś wysłał na ten. Yy, na czacie, że jest nowa jednostka i tam pisze bird. Możesz sobie zaznaczyć ptaka.
Ale to tak jest y, broken.
No nie, no patrz, co to robi z ulanymi.
Biorę sobie jedną artylerię, przemieszczam ją, buduję i ona nagle ma sześćset. I bije po dwieście osiemdziesiąt.
No ale patrz, ja ulanymi nie mogę podjechać do tych twoich tych.
No bo ja jeszcze gaz zrobiłem.
Ale nie, ja nie mówię o niszczycielach, do tego nie da się podjechać niczym. Patrz.
A bo jeszcze z tyłu te niszczyciele biją, nie? Jeśli je usunę, to teraz teoretycznie powinieneś móc.
Nie, no to jest za mocne to, to sto razy sześć. No zobacz, co to robi.
No Polska nie ma ciężkich czołgów.
Taka sama, kurde, co to jest w ogóle?
It's broken. To sto razy sześć to trzeba wywalić.
<laughs>
I chyba nowe agresywne zwierzę jest. Czy mi się wydaje?
Jakie?
Nie.
Ty, nie podoba mi się to, co robisz.
No bo pa, no czekaj, ja ci wyślę, wyślę screena na ogólnym, że coś takiego dodali chyba. Ja tego nigdy wcześniej nie widziałem.
Dobra, to w sumie ja kończę nagrywanie. Bo w sumie nie wiem, czy coś można jeszcze przetestować.
Na ogólnym ci wysłałem.